Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi. Albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężane wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić, i stanąć przed Synem Człowieczym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha, podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Od samego momentu właściwie takiego mojego dojrzałego życia to zdanie robiło dla mnie największe wrażenie. Zawsze sobie myślałem, moi drodzy młodzi przyjaciele, jak to jest, że właściwie w moim życiu jest wiele różnych sytuacji smutnych, trudnych, a nagle Pan opowiada w Ewangelii o tym, że przyjdzie moment straszliwy, może nawet jeszcze straszliwszy niż to, co przed chwilą słyszeliśmy w Ewangelii, że przyjdzie jeszcze moment straszliwszy i że ja w tym wypadku mam podnieść moją głowę, wyprostować się, do przodu wysunąć moją klatę piersiową i powiedzieć: Panie, dziękuję Ci, że ten moment nastąpił. A będę patrzył po lewej i po prawej stronie, a wszyscy będą przerażeni, będą mieli w oczach taki strach, którego nigdy w życiu nie widziałem. Jak to jest możliwe? Czy w ogóle to jest możliwe w moim życiu?
Moi drodzy, nic innego Pan nie opowiada dzisiaj, bo ten moment nazywamy w teologii paruzją. Oczywiście ja użyję teraz troszeczkę takiego obcego słowa, może teologicznego, znanego nam księżom, a wy jeszcze tego tak do końca nie wiecie, ale ten moment paruzji to jest ten moment, jak opisuje nam Apokalipsa świętego Jana, kiedy nastąpi nowe niebo i nowa ziemia, kiedy wszystko zostanie odnowione w Chrystusie. Już Pan Jezus nie przyjdzie jak to malutkie dzieciątko w Betlejem. On już nie przyjdzie do nas w ten sposób. On przyjdzie zupełnie inaczej. On przyjdzie w chwale. On przyjdzie z ogromną mocą, z ogromną siłą. Moi drodzy, nie wiem, czy wy zadawaliście sobie kiedyś takie pytanie, jak to będzie na końcu czasów, jak to będzie, kiedy będziemy przeżywali właśnie takie chwile. Ja sobie zadawałem takie pytanie, jak byłem młodym chłopakiem. Oczywiście, tak jak próbuję sobie przypomnieć moją ósmą klasę, czy tam pierwszą klasę szkoły średniej, bo właśnie w takich latach żyjecie tutaj na tym świecie, to sobie siedziałem gdzieś tam na chórze w mojej małej parafii w Zabrzegu koło Czechowic-Dziedzic i słuchałem tych pierwszych czytań. Te pierwsze czytania bardzo często były tylko i wyłącznie czytaniami, które były dla mnie trudne, bo były najczęściej ze Starego Testamentu, były filozoficzne albo też były wręcz straszliwe, bo ludzie się zabijali i nie mogłem tego tak do końca zrozumieć. Ale potem, kiedy była Ewangelia, to wtedy zaczynałem rozumieć więcej, bo była to historia o Jezusie. On mnie fascynował, on gdzieś tam zapalał we mnie taką malutką lampkę, w której myślałem sobie, no coś w tym musi być. Nie chodziłem aż tak strasznie z taką wielką radością do kościoła. Nawet trochę teraz zazdroszczę moim lektorom, moim ministrantom, bo nawet nie było mi dane być tak blisko ołtarza nigdy. Ale chodziłem systematycznie z moją mamą i z moim bratem, bo mój tato był ewangelikiem, więc tato jeździł do kościoła obok w Międzyrzeczu i brał potem samochód, mieliśmy malucha i jechał sobie do Międzyrzecza na swoje nabożeństwo do kościoła ewangelickiego. To też było dla mnie pytaniem, dlaczego jest podział między tymi kościołami? Dlaczego mój dziadek i moja babcia, których bardzo kochałem, bardzo ich kochałem, dlaczego chodzą do innego kościoła? Dlaczego mój dziadek co wieczór wyciąga Pismo Święte, bo u ewangelików właśnie to tak jest, że wyciąga Pismo Święte co wieczór, czytał godzinę Pismo Święte, wyobraźcie sobie, I właściwie nic nie mówiąc nam, kiedy byliśmy na wakacjach u naszych dziadków, nic nie mówiąc, zamykał to Pismo Święte, znowu wkładał do szuflady i na następny dzień znowu wieczorem otwierał i czytał Pismo Święte. To były pytania z mojego dzieciństwa dotyczące mojego serca. A potem przyszedłem i byłem może w szkole średniej, już teraz do końca nie pamiętam, jak to było, ale pamiętam, że zachorowałem na grypę. No to zawsze tak jest, że pierwsze 3 dni są dosyć trudne, bo bolą kości i człowiek właściwie nic mu się nie chce, ale potem, kiedy lekarz mówi, nie, no powinien człowiek jeszcze zostać ze 3-4 dni w łóżku, no to zaczynało mi się już nudzić. I wyobraźcie sobie, wtedy wziąłem z półki taką książkę, która nazywała się Pismem Świętym. Nie wiedziałem, że to może być takie fascynujące, ale otwarłem sobie, jak dzisiaj pamiętam, na Dziejach Apostolskich i zaczynałem czytać tę historię. I wiecie, jak to jest, kartka za kartką, strona za stroną, ale to jest ciekawe, to nawet jest fascynujące. O ludzie, jak żyli ci pierwsi chrześcijanie, dlaczego właśnie tak żyli, dlaczego ten Paweł, który był wcześniej Szawłem, najpierw stał sobie jak słup soli przy Szczepanie, którego kamienowali i właściwie nic nie zrobił. A dlaczego potem ten sam Paweł, wycinając chrześcijan w pień, o ludzie, on przecież ich normalnie zabijał. Dlaczego ten Paweł, zabijając tych chrześcijan, nagle dostał wielkiego, głębokiego olśnienia, padł na ziemię pod bramami Damaszku i ukazał mu się Jezus i powiedział do niego: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Kto ty jesteś? Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Kim był ten Jezus? Kim on właściwie był? A potem zaczynałem dojrzewać w tym wszystkim i pojechałem na rekolekcje przedmaturalne i na tych rekolekcjach przedmaturalnych jakieś olśnienie. Ja zacząłem modlić się razem z tymi ludźmi swoimi słowami. Teraz, kiedy mam rozmowy indywidualne z moimi kandydatami do bierzmowania, pierwsze moje pytanie jest w tej drodze duchowej. Czy już potrafisz rozmawiać z Panem Bogiem swoimi słowami? To nie znaczy, że mamy kogokolwiek skreślić z tej listy, bo przecież każdy z nas ma swoją drogę. Ty jesteś dzisiaj na tej drodze i już kapitalnie potrafisz rozpoznać duchowe sprawy, a ty jeszcze jesteś na samym początku i ziewa ci się, kiedy siedzisz sobie dla tej mszy świętej w tej soli tutaj, kiedy przyszedłeś. Może jesteś na samym końcu tego kościoła, może jesteś za filarem, może tak naprawdę nie chcesz pokazać zupełnie tej twarzy, a może tylko czekasz na podpis, kiedy ksiądz Adrian weźmie i podpisze twoją książeczkę i będziesz wtedy, o, już jestem zadowolony, zaliczyłem.
Każdy ma swoją drogę. Nikogo z nas absolutnie nie potępiamy, nikogo nie wykazujemy palcami, nikogo nie pokazujemy. Ale moi drodzy, po to spotkaliśmy się tutaj, żeby wykorzystać ten moment, bo przecież jest paruzja, bo przecież jest życie wieczne, bo przecież jest jakaś droga, bo nie wystarcza nam tylko to życie, które jest widzialne. Jakby nam wystarczało, to przecież byśmy tylko jedli, spali, pili, spotykali się z przyjaciółmi i od nowa zaczynalibyśmy tak to życie. Nie wystarcza nam, moi drodzy. Mi nie wystarcza. Nie wiem jak wam. I stąd, moi drodzy, jest to dzisiejsze spotkanie w pewnym sensie darem dla nas. Nawet nie dlatego, żeby ktokolwiek z nas, księży, duszpasterzy, miał sprawdzić, na ile ty to potrafisz teraz pojąć. Nie, nikt tego nie sprawdzi, bo to, co dzieje się tak naprawdę, dzieje się w twoim sercu. Nikt tego nie widzi, tylko to widzi Pan Bóg. I to jest najbardziej niesamowite w tej historii. Oczywiście, wiecie jak to jest, my zachęcamy was, ale czasem, powiem wam szczerze, szkoła bardziej odciąga niż przyciąga do tego wszystkiego. Ja zaczynam moje katechezy w 8 klasie od pewnej wizji filozoficznej, a mianowicie od tego, że ci pierwsi filozofowie greccy, to było dla mnie fascynujące, że oni uczyli w zupełnie inny sposób. Taki Arystoteles, taki Platon, oni mieli swoich uczniów, którzy chodzili za nimi. Dla nich było nobilitacją, że jest uczniem takiego Platona. Iluż tam się chciało dostać do tego Platona, ale nie dostawali się, bo byli zbyt słabi, zbyt mało inteligentni, mało przebiegli, mało zapobiegliwi. Przecież <laughs> mogli robić tysiące innych rzeczy. No więc zostawali przy pługu albo zostawali przy innych rzeczach, które są związane z rodziną i dbaniem o swój dom rodzinny. Ale byli tacy, którzy szli za nim. I oni poczytywali to za chlubę. Moi drodzy, kiedyś pojechałem do Bostonu, do Harvardu i wyobraźcie sobie, wszedłem tam z kapelanem tego Harvardu, bo żeśmy się poznali, zaprzyjaźniliśmy się i on mówi, wiesz, chodź, pokażę ci coś. I wyobraźcie sobie, chłopcy, dziewczyny, że była czytelnia. Jak makiem zasiał. Może 200 ludzi, którzy pracowali przy swoich biurkach. Nikomu do głowy nie przyszło, żeby teraz robić rozgardiaż, żeby teraz kogoś jakby brać pod włos. Wiecie, czasem robimy różne figle, śmiejemy się, wygłupiamy się. W szkoła niby wydaje się być, że ma nas czegoś nauczyć, a tak naprawdę robimy coś zupełnie innego. Odciąga nas ten systematyzm. Aha, musimy zakuć, zapomnieć. Jak zakujemy i zapomnimy, no to już wszystko będzie dobrze. Nie!
Są miejsca, które są nobilitacją, dlatego że ty zdobywasz wiedzę, że ty potrafisz iść dalej, że ty potrafisz poszerzyć swoje horyzonty. Nie zostawaj w tym miejscu, w którym jesteś. Nie tylko w sensie nauki, ale przede wszystkim teraz spotkaliśmy się w kościele, więc chcę ci powiedzieć, drogi bracie, droga siostro, nie zostawaj w tym samym miejscu również w sensie duchowym. Bo jak będziesz potrafił przeżyć duchowo niesamowicie swoje życie, jak zaczniesz rozmawiać z Panem, jak On stanie się twoim przyjacielem, jak Jego serce, którego rozpoczyna, serce, czyli inaczej miłość rozpoznasz, poczujesz tą miłość, to byś się znalazł na końcu świata, zawsze za nią zatęsknisz. Bo za miłością się tęskni. Bo miłość jest czymś absolutnie niesamowitym. Ja pamiętam, kiedy ostatnio odkryłem taki mały kalendarzyk, można by było powiedzieć, taką małą książeczkę. Ja ją nazywam małym pamiętnikiem. Wy teraz tego może już nie przeżywacie, ale ci, którzy są w moim wieku, to wiedzą, że jak byliśmy małymi dziećmi w podstawówce, to każdy z nas miał ochotę, żeby zapamiętać ten czas razem ze swoimi rówieśnikami, kolegami, koleżankami, to dawaliśmy sobie ten pamiętnik, żeby nam wpisywali jakieś tak zwane złote myśli. No, częściej to robią dziewczyny niż chłopcy, bo one są bardziej romantyczne, bardziej chcą wspominać pewne rzeczy, ale my chłopcy naśladowaliśmy również te rzeczy i lataliśmy do naszych kolegów, koleżanek, czy nauczycieli i nauczycielek. Ich prosiliśmy, niech nam pani wpisze tam jakąś swoją myśl. Ja, słuchajcie, odkryłem niedawno ten mały pamiętnik. I tam znalazłem takie hasło, które po prostu olśniło mnie. Ja już wtedy pomyślałem sobie, że to może być ciekawe. A mianowicie ktoś mi napisał: gdy się urodziłeś, płakałeś, a wszyscy się śmiali. Żyj tak, aby umierając się śmiałeś, a wszyscy płakali. Powiedz mi, co mam zrobić, żeby w ostatniej godzinie mojego życia, żebym nie płakał nad swoim życiem, żebym nie był przerażony, żeby w moich oczach nie było ogromnego lęku. Panie Boże, powiedz mi, co mam zrobić, żebym się uśmiechnął do tych, którzy będą stali naokoło mojego łóżka, kiedy będę odchodził z tego świata. Wymyślam sobie, bo mogę umrzeć w zupełnie innych jeszcze okolicznościach i warunkach, ale żebym nie odchodził z tego świata w przerażeniu, w lęku jakimś, takim śmiertelnym lęku, żebym zrobił tak, jak mi mówi Jezus Chrystus dzisiaj, a gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha, podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Powiedz mi, drogi bracie, droga siostro, czy nie chciałbyś tak odchodzić z tego świata?
Ja tego do końca jeszcze nie rozumiem. Ja tego mam 59 lat i ja dalej tego do końca nie rozumiem, żebyście nie myśleli, że ja to rozumiem, że ja już tak potrafię. Ja mam momenty, kiedy no niestety boję się śmierci, ale próbuję opowiadać o niej Panu Bogu. Nie chciałbym przechodzić z tego świata w przerażeniu. I myślę sobie o takim świętym Franciszku, zawsze też mnie to zainteresowało, kiedy czytałem sobie hymn na cześć stworzenia, bo Franciszek napisał taki hymn, mówił tam przepiękne rzeczy, ale między innymi mówi o śmierci fizycznej jako swojej siostrze. I znowu mnie to zatykało. Jak to on o śmierci fizycznej mówi jako o swojej siostrze? Mówię wam to, moi drodzy, w kontekście również tego, że spotkaliście się tutaj dzisiaj. I wcale nie jest to odległe od katechezy chrzcielnej, którą teraz przeżywamy, bo z jednej strony myślałem sobie, o, to wszystko jest nagromadzone za bardzo, tutaj moi przyjaciele z mojej parafii chrzczą dzisiaj dzieciątko, małą Ritę i myślałem sobie, a no to znowu będzie tyle młodzieży, no to nie będzie tego takiego skupienia, ale przecież to można wszystko połączyć. Przecież to jedno wynika z drugiego. Co to jest ten chrzest? I mówię teraz szczególnie do Justynki, do Mateusza, którzy są rodzicami tej małej Rity. Co to jest ten chrzest? Chrzest nie jest niczym innym, moi drodzy, jak to, że w danym momencie Pan, który jest Bogiem, który kocha cię nieskończenie, bo jest zwariowany z miłości do ciebie. Popatrz, jak zwariowany jest z miłości do ciebie. Kto by za ciebie oddał życie? Nikt. No, może mama, no może tata, no może babcia, no może dziadek. Byliby zdolni za ciebie oddać życie. A Bóg jest za mnie zdolny oddać życie. Za mnie, który jestem prochem tej ziemi. Za mnie, który jestem mniejszy niż ziarenko piasku wśród wielkich galaktyk, które mnie otaczają. I On jest zdolny za mnie oddać swoje życie. Chłopcy, dziewczyny, czy wy to rozumiecie? Ja się wzruszam za każdym razem, jak to myślę. I kiedy będę przechodził z tego świata, to mój Bóg mi mówi tak. Kiedy będziesz przechodził z tego świata, to poproszę cię, żebyś zasiadł do stołu, czyli przyszedł na ucztę, na święto, bo ja wyprawię ci to święto. I mało tego, najpierw sam umyję ci nogi, uklęknę u twoich stóp, umyję ci nogi i je pocałuję. Rozumiecie, mój Bóg mi całuje nogi i umyje moje nogi. Potem mój Bóg powie mi usiądź do stołu. Ja się tylko przepaszę, tak jak mama, kiedy gotuje rosół w domu w niedzielę, bo jest kochająca, bo czeka tylko, żebyś ty usiadł do stołu. I mój Bóg też zaczeka w Królestwie Bożym, usiądzie prosi, żebym usiadł do stołu. Jak ja usiądę do stołu, to jest napisane w Ewangelii, On będzie mi usługiwał. Moi drodzy, mój Bóg będzie mi usługiwał.
Czy wiecie już, Justynko i Mateuszu, do czego powołana jest Rita? Rita jest powołana do czegoś absolutnie wyjątkowego, absolutnie przekraczającego nasze wyobrażenia. Ona jest powołana do tego, żeby kiedyś była w Królestwie Bożym w takiej radości z Bogiem, o której nam się nie śniło, bo ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy Bóg przygotował dla tych, którzy Go miłują. Do tego powołana jest Rita, ale do tego powołany jest Krzysiek, do tego powołana jest Honorata, do tego powołana jest Anna, do tego powołana jest Marysia, do tego powołany jest Jurek. Każdy z nas jest do tego powołany. To jest ta perspektywa, o którą mamy powalczyć w naszym życiu. Teraz rozumiecie, po co jest to bierzmowanie. Kiedy ksiądz biskup przyjedzie do nas, to on wyciągnie swoją rękę błogosławiącą, a Pan w tym momencie przytuli cię do piersi i powie ci: kocham cię, jesteś dla mnie ważny. Chcę, abyś żył pełnią życia, abyś przeżył swoją dojrzałość chrześcijańską. A dojrzałość chrześcijańska polega na tym, że człowiek odkrywa miłość i w pewnym momencie swojego życia cichutko, jak ten Nikodem, przychodząc do Jezusa, pamiętacie, jak on przyszedł i zapytał go o rzeczy najważniejsze. Pan Jezus mu mówi: musisz się, Nikodemie, powtórnie narodzić. A Nikodem, jak małe dziecko, jak naiwny człowiek, zapytał: to co, ja mam wejść z powrotem do łona mojej mamy? Nie, Nikodemie, to się już narodziłeś tak z łona swojej mamy. Teraz masz się narodzić w duchu i w prawdzie. Czyli musisz się narodzić na nowo i nikt cię do tego nie zmusi, ani twoja mama, ani twój tatuś, ani twoja babcia, ani twój dziadek, ani twój ksiądz, ani twoja katechetka. Nikt cię do tego nie zmusi. To się musi wydarzyć w twoim sercu. W twoim sercu musi się wydarzyć ten moment, w którym powiesz: Panie Jezu Chryste, jeszcze tego tak do końca nie rozumiem. Żebyś wiedział, że ja tak do końca tego nie rozumiem. Ale chcę ci powiedzieć, że bardzo pragnę, abyś się stał moim Panem i moim Zbawicielem. Bardzo tego pragnę.